Siemaneczko, w dzisiejszym filmie będę musiał zbudować jak najlepszą i jak najładniejszą bazę. Dodatkowo, gdy będę dekorował, muszę zrobić trzy specjalne pokoje związane z legendarnymi mebelkami, czyli koszem do grania, stołem dziękczynnym i rybką Nemo. Dobra, więc zacznijmy od razu, szkoda czasu, więc zbieramy pierwsze drewno. Pierwsze co, pozbierać jakieś surowce, rozszerzyć ognisko i za chwilę obmyślimy plan, co robimy dalej. Dobra, dzieciaki też musimy uratować, ponieważ trzeba im jakąś sypialnię urządzić. One nie mogą tu tkwić na zawsze w tych jaskiniach, więc dawać ostatniego wilka i bierzemy go do wora i mamy pierwsze dziecko uratowane. Ulala, patrzcie, co znalazłem tutaj. Dosłownie w losowym miejscu na mapie sobie stoi rubinowa skrzynia, więc co ty tu dla mnie chowasz? Co mamy w środku? Gem Forest spoko i shotguna. Okej, przyda się. I nawet mamy teraz atak, więc tym bardziej się przyda. Dobra, jak już mamy ognisko ukończone wreszcie, to możemy zająć się craftingiem. Dobra, levelujemy wszystko teraz. Crafting na max level jaki się da. Na razie trzeci level musi mi wystarczyć. Okej, dobra. No to skraftujmy sobie podstawowe rzeczy. Tutaj, żebym widział tak, czas, kompas, jak zaraz będę leciał po dzieciaki i zacznijmy zbierać drewno na budowę bazy. Dobra, drzewo nazbierane na podstawowe mury zewnętrzne, więc sobie teraz skraftujmy to wszystko. 20 ścian, no i lecimy z budowaniem zewnętrznych murów. Postanowiłem, że z tej strony zrobimy sobie wejście, coś takiego. Dobra, zbudujmy teraz resztę. I tak oto wygląda właśnie pierwsza warstwa murów naszej bazy, więc teraz urządźmy kącik dla dzieci, ale najpierw skraftujmy młotek. No i mamy jeszcze drugą rubinową skrzynię, więc ją też sobie otwórzmy. Co tu dobrego będzie? I mamy Thorn Body, okej, lepsza zbroja mi pasuje. No i dobra, jesteśmy z powrotem, a pokój dzieci na razie wygląda tak. Mają dywanik, pluszaka i lampę, ale dajcie mi chwilę, ja ulepszę tą bazę i udekoruję ją. I zobaczcie efekt końcowy.
1 hour later.
No i dobra, mamy wszystko gotowe, wszystko udekorowane, więc czas, aby wam pokazał tą epicką bazę, którą udało mi się zbudować. Więc uważajcie i zostawcie łapeczkę w górę. I tak oto wygląda wejście do naszej bazy. Tabliczka, wchodzisz na własną odpowiedzialność, masa pułapek. Innych blueprintów obronnych nie umiałem znaleźć, więc zostały mi tylko te bear trapy. Mamy tutaj takie wejście, udekorowane łuk. No i od czego by tu zacząć? Może idziemy od tej strony. Mamy tutaj kuchnię wielką razem z jadalnią, lodówka, garnek i to, co jest zawsze nad kuchenką. Ten okap taki, stół jakby coś trzeba było położyć. No i wielki stół obiadowy. No i tyle mamy z kuchni. Kuchnia duża, Dużo rzeczy, dużo przestronna. Tutaj dalej mamy małą sypialnię z naszym pierwszym przedmiotem, którego musiałem użyć, czyli z rybką w akwarium. Sypialnia mała, po co większa. Dalej mamy magazyn. No jak gramy w 99 nocy w lesie, no to nie mogło zabraknąć magazynu. W magazynie wszystkie potrzebne przedmioty, kompas, zegar, wszystko. Światło, jakbyśmy w nocy czegoś szukali. Na ten stół nie patrzcie. Dalej mamy tutaj takie przejście tyłem, mamy pufy, no i pokój dziecięcy. Pokój dziecięcy się zbytnio nie zmienił, poza tym, że dodałem taką pufę i taką pufę też tu obok. No i zaraz wam pokażę najlepsze, tylko najpierw jeszcze ognisko. Ognisko tak wygląda, oddzielone, taki osobny pokój do dbania o ciepło w naszym miejscu, gdzie mieszkamy. No i najlepsze według mnie na koniec, czyli ogród. Mamy ogród wielki, domek dla ptaków mini, tutaj faremki ogród. Tutaj mamy spiżarkę, gdzie chowamy nasze zbiory, słup przeciwko burzowy, tam gdzie pioruny uderzają, dekoracje, wiatrak, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę wiatr wieje. No i jeszcze mamy stół, jakbyśmy chcieli posiedzieć na dworze pod takim małym daszkiem. No i masa kwiatów, oświetlenia i masa ogólnie dekoracji. Najlepiej mi się dekorowało ten ogród. No i zbliża się 100. dzień, ale jeszcze mamy atak, więc zobaczmy, jak ta baza przetrwa dzisiejszy atak. No zobaczymy, trochę ich teraz będzie, bo to już chyba szósty atak, jakoś tak to będzie, więc respcie się. Oj, w ogóle patrzcie na to, nie? Jak jest wejście do bazy, to idealnie <laughs> widać, jak jeleń stoi przed tą bazą, czyta tabliczkę i patrzy na nas. Dobra, pułapki działają na razie, ale za długo nie podziałają. Właśnie, bo tu pierwszy już wrócił do żywych. No, troszkę się wdarli do bazy, ale to jest wina tego, że nie miałem lepszych pułapek. A ty gdzie mi tam po bazie szukasz i grzebiesz? Atak pokonany, no jakby było troszkę więcej pułapek, to dalibyśmy radę na luzie. Zresztą oni nie weszli we wszystkie, pounikali tego sprytnie. No dobra, niech to tak będzie na razie. Przesunęły się te pułapki. Gemika odnieśmy do naszego magazynu. Tutaj wszystko magazynujemy pięknie i mamy 99 dzień. Udało się, skończyłem to. No a to by było na tyle. Jak wam się baza podoba, to łapkujcie, subskrybujcie i oceniajcie ją w komentarzu. Elo, elo.